Co my mieliśmy kupić? Plafon, o, tak? Idziemy na oświetlenie. Plafony szukać. Patrz, grzybki, Franuś. Franek! Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Witajcie w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. Dzisiaj jestem po nocce, co mamy środę. Byliśmy na basenie, wróciliśmy, dlatego ja też ubrana. Byliśmy sobie coś zjeść po basenie, bo oczywiście dzieciaki zawsze po basenie są głodne. Ja też jadłam dzisiaj tylko śniadanie. I tak wiecie, sobie myślę, a dobra, nie chce mi się nic gotować, zanim ugotuję, to będzie późno, zanim byśmy wrócili i poszliśmy sobie na pizzę. Długo już nie byliśmy właśnie w tej restauracji. Nie wiem, chyba w zeszłym roku ostatnio. A tak zawsze coś sobie zamawialiśmy z KFC po drodze albo tutaj patrzę, no bo jest popękana, no ale nic. Przyszłam znowu z update'em łazienkowym. No, dzisiaj to tutaj już lepiej wygląda, coraz bardziej mi się podoba. Tu dzisiaj majster pozrywał wszystkie tynki, zupełnie wszystkie tam u góry. Coś jeszcze zostało, ale tam są kable, więc pewnie dlatego on tego nie zdzierał i tam jest klej. Więc ten klej jest ok. Klej jest ok, zrymowało mi się. Nawet nie czujesz, że rymujesz, mała.
No i słuchajcie, tu będzie podłączenie ten kabel wentylacji czy wentylatora, bo to wentylacja nie jest typowa. O, tam mnie widzicie w oknie, hello. W ogóle dzisiaj zrobiłam sobie jedną rękę paznokci, a druga jest niezrobiona, tylko przeciągnęłam ją żelem, żeby... No a ta... Ładnie nawet mi wyszły dzisiaj te paznokcie. Powiem wam, że się nie spieszyłam, na spokojnie siedziałam, że ładnie mi to wyszło. No i słuchajcie, majster jednak zrywał wszystko, jak widzicie. Tam też pozrywał to wszystko zielone, bo on mówi, że po prostu się boi się, że te płytki odpadną i nie chce za 2 lata przyjeżdżać i mi tego poprawiać i widzieć mnie wkurzonej. Więc pozrywał wszystko zupełnie dzisiaj. Tutaj też z całej tej ściany wszystko zniknęło zupełnie, tu aż do samych tych, jak to się nazywa, pustaki to są chyba, tak? Do pustaków. I tutaj zaciągnął to, a tutaj już położył kilka płytek. I tutaj też na podłodze już położył kilka płytek. Tam w tym miejscu nie ma płytek, bo tam będzie wanna, więc no dzisiaj tyle zrobili. Ogólnie niby mało, ale no dużo czasu zajęło im tu zrywanie tego, wiecie, aż do tego pustaka, tak, żeby tu nie było żadnego tynku, nic. Ale w ogóle krzywo to jest wszystko. <laughs> To swoją drogą. No i tutaj też pozrywał, więc widzicie, dosyć, oni mieli w ogóle taki duży młot pneumatyczny, więc dosyć czasu im to zajęło. W ogóle te drzwi... A, tu jeszcze jest ta futryna. Bo ja tu patrzę, że tu jest ten styropian, ale to jest ten Nie, to nie jest futryna, czekajcie. A nie, to nie jest futryna, to jest ten styropian nad drzwiami był. Aha, okej. W ogóle się kurzy, tu jest pełno brudów, ale no sprzątam później, jak zrobią ten remont. I jak zrobią ten remont, to ja chyba pomaluję cały korytarz, bo patrzcie na te ściany w korytarzu. Oni to sobie też wszystko stawiają. Więc ja latem, teraz już wiadomo, że nie, ale może tam przed świętami się wezmę i po prostu pomaluję. I tak się zastanawiam, czy tych drzwi tutaj do mamy też nie wypieprzyć. Przepraszam za brzydkie słownictwo. Nie wyrzucić i wstawić takie drzwi, które będą tutaj i tutaj wszędzie i tych moich też nie wywalić. Ale zapytam majstra, żeby mi podał wymiary tych drzwi wszystkich i pójdę po wycenę i zobaczymy, ile hajsu tu wyjdzie. Bo wiecie, na wiosnę też ruszą pracę w polu, więc ja muszę być przygotowana z pieniędzmi na prace polowe. Więc nie mogę tak sobie kupić drzwi, a potem zastanawiać się, za co ja zapłacę pracownikom za obrobienie pola i za co ja kupię materiał siewny. Poza tym w marcu Jasiu ma urodziny. No to też będzie wydatek dosyć spory, a poza tym chcemy jechać w te góry.
W czerwcu. W czerwcu, najpóźniej koniec czerwca, początek lipca. Jeszcze nie zabukowałam, bo miałam taki fajny hotel znaleziony. W ogóle czemu ja wam o tym mówię tu w łazience? Nie wiem dlaczego. Teraz łazienka chyba będzie moim ulubionym miejscem nagrywania i przesiadywania. Naprawdę lubię tutaj stać i lubię tu patrzeć na to wszystko. Jestem walnięta, ale no naprawdę lubię. Kręci mnie to. Naprawdę. No i co ja mówiłam? Już nie pamiętam, dobra. Idę teraz do pokoju pokazać wam. Zgaszę to światło, bo to tutaj teraz tak nijak. Przyszło kilka <clears throat> rzeczy zamówionych z Allegro przeze mnie i my w ogóle byliśmy w Mrówce, bo chciałam plafon. O, to pudełko ja sobie w ogóle, ja wiem, ja te pudełka sobie wykorzystam do ozdób świątecznych, będę zdejmować. Fajnie, tu jest taki ten duży karton, więc ja go sobie wezmę, ale w nim są te szafki. I z Allegro zamówiłam kilka rzeczy, które Wam teraz pokażę, a byliśmy w Mrówce, bo chciałam wymienić ten plafon, który zamówiłam z Allegro. No i będąc w Mrówce widziałam go... Jezu, to już jest zaraz 10. Widziałam go, jak był zamontowany już na ścianie, bo tam, wiecie, macie te wszystkie lampy wiszące i one się świecą. I on wygląda super, a w Mrówce kosztował ponad 100 zł. Ja go kupiłam za 60, więc zostawimy go po prostu. On jest plastikowy, ale na suficie tego nie ma widać i poza tym też dzięki temu jest lekki. No, a tutaj... A tu u mamy w kuchni mamy składowisko i dobrze, że naprawdę mojej mamy nie ma. I dzisiaj przyszła taka oto czarna szczotka. Ja te wszystkie rzeczy, które mieliśmy, te stare, no wymienię, wiadomo, bo tam mieliśmy każde, wszystko było zupełnie w innym kolorze. Tak jak kiedyś, wiecie, coś się kupiło, coś się tam chwyciło, coś się tam chwyciło. I tak moja mama miała pokupowane, albo tam później ktoś kupił, potem też ja jakieś rzeczy pokupowałam. I wiecie, czy te dywaniki, czy coś tam, to nic nie było tak jakby w spójności. Ja wiem, że nie musi być wszystko spójne, ale ja jednak chyba lubię taką harmonię i spójność, więc chciałabym, żeby wszystko jakoś tam ze sobą grało. I właśnie taką szczotkę do czyszczenia. Słuchajcie, ta szczotka kosztowała 10 zł, a za przesyłkę nie płaciłam 9 coś tam, bo mam Smart, Allegro Smart. I to przyszło razem, a tutaj mamy uchwyt na papier z przyssawką, więc to można sobie w dowolnym miejscu zamontować, nie trzeba robić dziury w ścianie na taką właśnie przyssawkę. Fajne to jest, ale zobaczymy, jak będzie się to sprawdzało z trwałością, w sensie takim, czy to nie będzie odpadać co chwila. Ale sprawdzimy. To nie było strasznie drogie, bo 25 zł, więc jakichś takich dużych zakupów na tym Allegro nie poczyniłam. I teraz idę do pokoju. No i tu przyniosłam dwie rzeczy. Czekajcie, które przyszły już wczoraj. Właśnie ten plafon i taki wieszak. No i ten wieszak będzie wisiał koło wanny, między wanną a toaletą. Ze względu takiego, że po drugiej ścianie koło umywalki ja zamówię też jakiś pojedynczy wieszaczek, tak żeby sobie powiesić ręcznik do twarzy bądź do rąk. Ewentualnie zastanawiam się nad tym, czy nie położyć ręczników do rąk na szafce pod umywalką. U nas w pracy tak mamy, tak <laughs> hotelowo by było, takie jakieś dwa małe ręczniczki do rąk. A ten wieszak będzie wisiał między toaletą a wanną, tak żeby przy wannie, wiecie, sobie powiesić ręcznik czy szlafrok, jak ktoś będzie chciał wziąć kąpiel. I tam jest miejsce, więc fajnie i on będzie już na stałe, bo tu ma dziurki na śruby. I tutaj mamy ten plafon i on taki jest plastikowy, jak widzicie, można go wcisnąć. No i kosztował 60 zł, co najważniejsze. <laughs> Ogólnie z daleka nie wygląda brzydko i myślę, że na suficie też nie będzie wyglądał brzydko. Poza tym jest mega lekki, więc on tak jakby, wiecie, zawsze jest to bezpieczeństwo, że tam jest ten sufit podwieszany i te rzeczy, które są na suficie, no muszą być lekkie, tak? Żeby nie obciążać go takie zanadto. I w sklepie on się super świecił. Te dziurki tutaj powodują to, że to wygląda jak takie gwiazdeczki, więc to pięknie wygląda. I zdecydowałam, że jednak go zostawiam. No i w sklepie kosztował ponad stówkę, a ja zapłaciłam 60 zł bez przesyłki. Więc no czasami warto coś na Allegro poszukać. Więc za tą stówkę mam to, tak. No tutaj jest ten wieszak. Więc to wszystko tutaj, nasz składzik zostaje. No i słuchajcie, tutaj byłam jeszcze w Rossmannie. Oczywiście mam tutaj taki bałagan, że wy nie chcecie wiedzieć. Tutaj mamy torby z basenów. Tutaj spakowałam kubki i wszystko co świąteczne z rzeczy takich, no, miseczki, takie świąteczne bzdety. No teraz już bzdety, ale jak były święta, to wiecie, to było zupełnie inaczej. A w Rossmannie byłam po kilka rzeczy, bo jednak nie obędzie się bez zakupów teraz, bo skończył mi się prawie szampon, więc musiałam sobie kupić nowy szampon i kupiłam sobie taki. One są w promocji teraz 12 w jednym.
Wojciech Zieliński. Zobaczymy, co to jest. Żel do mycia twarzy.
Mogę to postawić już?
Krem, nie, jeszcze nie. Krem korygujący niedoskonałości stopy, bo mam teraz giga trądzik na twarzy. Taki w sensie tam, wiecie, na dole, na brodzie i pod bródku. A tutaj to mydło w piance już kiedyś mieliśmy, to do kuchni, no postaw. I wzięłam sobie takie trzy gumki do włosów. Takie fajne są teraz te gumki, żeby mi nie cisnęły.
Tutaj niech będzie stało. I pamiętaj, że to jest kupione.
No więc ja się biorę za ogarnianie tego bałaganu. Przebiorę sobie spodnie w dresy i biorę się za ogarnianie. W ogóle głowę myłam sobie na basenie, więc włosy mi się fajnie błyszczą, bo odżywkę i wszystko nałożyłam.
Mama, trochę tego jeszcze mamy.
Jutro rano też sobie umyję. Tak, wiem, ja go zużyję.
I taki trzeba też kupić.
Co? A po co nam dwa? Ten mama zużyje i wyrzuci, a tam mamy przecież drugi. My tu w ogóle w kuchni teraz mamy świat kosmetyków <laughs> i wszystko zupełnie. No ale tak to wygląda przy remoncie, a tutaj ja robiłam paznokcie, więc teraz trochę poogarniam i wtedy dokończę te paznokcie.